Witam Was, Bartek Bohdan, P P C G Stock. W dniu dzisiejszym obejrzymy sobie wykres tygodniowy spółki Kęty i na tym wykresie pokażę Wam bardzo ciekawą sytuację. Mianowicie pokażę Wam przykład rynku, który rośnie, ale w pewnym momencie przestaje być rynkiem byka, a staje się rynkiem słabym, pomimo dalszego wzrostu ceny. Podobną sytuację mieliśmy na J S W całkiem niedawno. W momencie, kiedy to dostrzegliśmy, zrealizowaliśmy prawie trzystusiedemdziesięcioprocentowy zysk na akcjach, które kupowaliśmy notabene w marcu dwa tysiące dwudziestego roku w apogeum covidowej paniki po około dziesięć złotych pięćdziesiąt groszy. Sprzedaliśmy po czterdzieści dziewięć złotych, bo właśnie zobaczyliśmy, że rynek, który rośnie nadal, zaczyna być rynkiem słabym, czyli przestaje być rynkiem byka. Co ciekawe, od naszej sprzedaży po czterdzieści dziewięć złotych cena akcji dojechała jeszcze do około sześćdziesięciu złotych, co oczywiście skorelowało się z malejącym wolumenem, który właśnie jest cechą charakterystyczną słabego, ale wciąż rosnącego rynku. I po tym, kiedy już ten szczyt na poziomie sześćdziesięciu złotych został osiągnięty, to okazało się, że zaczyna się spadek. Co więcej, zaczyna się spadek impulsowy i ten spadek zbił cenę do poniżej czterdziestu złotych i na ten moment zapowiada się, może nie zapowiada, jest taka możliwość, że kurs J S W spadnie jeszcze niżej. Jeżeli chcecie więcej poczytać o tym przykładzie, to opisaliśmy go na blogu. Link do tego artykułu znajdziecie pod filmem i jednocześnie też w tym momencie wyświetla Wam się na ekranie, także możecie kliknąć bezpośrednio z poziomu tego filmu i przerzuci Was do wspomnianego artykułu na blogu. Wróćmy jednak do naszych kęt i do wykresu tygodniowego, na którym pokażę Wam w ramach jeszcze rynku byka, a później już słabego rynku przed szczytem kilka świec V S A, które świadczyły o tym, że do gry włącza się większa podaż, a popyt zaczyna słabnąć. Od lewej strony mamy popytową wzrostową świecę. Zobaczcie, że ta świeca ma bardzo długi spread, w tym momencie ją Wam zaznaczam. Ma niewielki cień z dołu i zamknięcie na maksimum. To jest typowa popytowa świeca. Mamy tutaj niekwestionowaną przewagę popytu, praktycznie brak podaży, zamknięcie na tygodniowym maksimum i konsekwencją był ruch wzrostowy. Jeżeli sobie popatrzymy na wolumeny, może pośredniej tego nie widzicie, ale te wolumeny nam systematycznie rosną. Jeżeli weźmiemy sobie pierwszy wolumen po tej popytowej świecy, to on jest w tym miejscu i pociągniemy sobie taką, powiedzmy, medianę do momentu, kiedy jeszcze trwał rynek byka, to zobaczcie, że te wolumeny na pewno nie maleją. One może nie są jakoś książkowo przyrastające na każdym kolejnym barze, Natomiast to są ewidentnie wolumeny, które pokazują nam, że w tym przedziale czasu mamy do czynienia z rynkiem byka i wolumenem byczym. Ale w ramach tego rynku byka, jak już widzicie na ekranie, pojawiają się pierwsze sygnały, że aktywuje się podaż. Pierwsza świeca, która jest świecą podażową, to upthrust. On bardzo przypomina nagrobek Doji, chociaż nie do końca, bo ma niewielki cień z dołu. Natomiast jest to świeca typowo podażowa, ponieważ skorelowana jest też z wyraźnie większym wolumenem. On jest no, prawie dwukrotnie większy od poprzedzających niektórych wolumenów, nie wszystkich oczywiście, ale niektórych. I to jest pierwszy sygnał, że pojawiły się na tyle atrakcyjne ceny, że część dużych inwestorów postanowiła zrealizować zyski. Cena nam rośnie dalej, no bo cały czas mamy rynek byka i mamy kolejną świecę, wejście podaży. To jest świeca, nad którą się trochę zastanawiałem, przyznaję, ponieważ miałem dylemat, czy to jest supply coming in, czy to jest już buying climax. I różnica jest taka, że po buying climaxie, bo jeżeli mówimy o stosunku spreadu świecy, korpusu świecy do cienia, no to ona powiedzmy spełnia kryteria buying climax. Natomiast po buying climax w większości przypadków powinien się pojawić spadkowy korpus. Tutaj mamy dalszy wzrost, więc raczej traktujmy tą świecę jako wejście podaży, ale znów skorelowała nam się, zobaczcie, z jak wyraźnym skokiem wolumenu. Ten wolumen jest sporo większy niż na poprzedzającym upthruście, czyli znów mamy cenę wyżej i bardzo dużo chętnych do wykorzystania sporego popytu z rynku i wyższych cen do realizacji zysków. Cena nam się dalej wspina, wciąż przypominam, w ramach byczych wolumenów, czyli w ramach rynku byka. Aż do momentu, kiedy mamy tą świeczkę. Zobaczcie, jaki tu jest rekordowy wolumen. To jest największy wolumen od startu fali wzrostowej i od tej pierwszej świecy popytowej, którą Wam pokazałem. To jest tak zwany koniec rynku byka. Po angielsku to się ładnie nazywa End of Rising Market, czyli koniec rynku rosnącego. I tak też się nazywa w nomenklaturze V S A ta świeca. Tutaj mamy już mniejszy spread, praktycznie malutkie cienie z góry i z dołu, natomiast właśnie ten gwałtowny skok wolumenu pokazuje nam, że w tym miejscu na rynek weszła ogromna podaż i skończył się rynek byka. Dlaczego skończył się rynek byka? No bo zobaczcie, co się dzieje dalej w ramce, gdzie mamy zwyżkę kursu. Od momentu ujawnienia się tej dużej podaży na tej wzrostowej świecy mamy już stały spadek wolumenu, który też jest potwierdzony czternastodniową średnią wykładniczą z tego wolumenu. Czyli mamy sytuację, w której cena jeszcze rośnie, natomiast wolumen nam spada. Dla zwolenników klasycznej analizy technicznej to jest to też forma dywergencji, tak samo jak często możecie obserwować dywergencję pomiędzy na przykład oscylatorem R S I a ceną akcji czy, ceną, czy kursem indeksu, tak w tym przypadku też mamy formę dywergencji, ale pomiędzy rosnącą ceną akcji a spadającym wolumenem. Co to oznacza? To oznacza, najprościej ujmując, że W miarę jak cena akcji rośnie, czyli ceny akcji są coraz droższe, to jest coraz mniej chętnych do kupowania tych akcji po coraz większej cenie. No więc dlaczego jeszcze cena potrafi rosnąć? Ano dlatego, że w arkuszu zleceń wciąż mamy mało podaży, ponieważ ta podaż w dużej części pojawiła się na tych świecach w ramach rosnącego rynku, który był jeszcze rynkiem byka, gdzie podaż się ujawniła. Tutaj już tej podaży nie ma bardzo dużo, ale jednocześnie jest coraz mniej popytu. Gdyby tego popytu było tyle samo, co na wcześniejszej części ruchu wzrostowego, no to oczywiście ten wolumen na pewno by nam nie malał, utrzymywałby się przynajmniej na równym, wysokim poziomie albo jeszcze rósł, tak jak w czasie rynku byka. Tutaj nie mamy tej sytuacji, dlatego wiemy, że operujemy już na słabym rynku, pomimo że cena rośnie i warto to wykorzystać do tego, aby albo zrealizować zysk, albo zredukować swoją pozycję. Natomiast jeżeli Kęty są spółką dywidendową, bardzo dobrą spółką dywidendową, jeżeli jest taka sytuacja, to raczej jeżeli mamy na przykład przeznaczony kapitał na doważenie takich akcji, to już powinniśmy się z tym wstrzymać i zaczekać na jakąś korektę, większą przecenę, która pozwoli nam złapać niższą cenę i kupić po prostu więcej akcji i też dzięki temu uzyskać wyższą rentowność dywidendy. Dobrze, mamy w takiej sytuacji ten moment, kiedy rynek byka staje się rynkiem słabym, ale wciąż jeszcze rosnącym. I zobaczcie, że tutaj mamy taką fajną sytuację, że na szczycie pojawia nam się kolejna świeca V S A i to już jest typowy supply coming in. Po nim od razu mamy spadkowy bar. Jak popatrzycie sobie dokładniej na wolumen, ja to spróbuję Wam narysować w tym miejscu bardziej precyzyjnie, to zobaczycie, że to jest druga świeca po tej szpulce. Czyli mamy spadek wolumenu aż do tego momentu i na tym supply coming in, czyli na tym wejściu podaży, pojawia nam się od razu spadkowy bar. Na tej świecy supply coming in skacze nam wolumen i zaraz potem pojawia się spadkowy bar, już z mniejszym oczywiście wolumenem. Natomiast to już moim zdaniem możemy traktować jako sekwencję szczytową i potem mamy już niestety sytuację, w której zaczyna nam się spadek. Ten spadek w początkowej fazie nie koreluje się ze wzrostem wolumenu, czyli możemy powiedzieć, że mamy do czynienia z korektą. Ciekawa jest ta druga ramka, którą Wam narysowałem na wykresie. Mianowicie w tej ramce pierwsza świeca jest typowym podażowym barem. Dlaczego podażowym? Bo spread jest całkiem spory na spadku ceny. Jednocześnie mamy cień z góry w tym miejscu, mamy wysoki wolumen i mamy dosyć niskie zamknięcie. Niech Was tutaj nie zmyli ten malutki cień z dołu. To nie jest świeca akumulacyjna, to nie jest selling climax, bo wtedy spread byłby znacznie większy, znacznie większy od na przykład tego spreadu też podażowego na szczycie i cień z dołu byłby znacznie większy niż cień z góry. Oczywiście idealny selling climax to nie powinien mieć cienia z góry w ogóle. I takie sytuacje dosyć często się zdarzają.
Kolejne świece w ramce też są raczej świecami podażowymi. Zobaczcie, mamy tutaj znaczący wzrost wolumenu i szpulki, które są powiedzmy świecami równowagi, natomiast te cienie z góry na rosnącym wolumenie, skorelowanym też z wąskimi, ale jednak spadkowymi korpusami, raczej świadczą moim zdaniem o tym, że mamy do czynienia z przewagą podaży. Te dwie świece ostatnie są typowymi świecami podażowymi, ponieważ mają wyraźnie większe cienie z góry i próba zwyżki zostaje od razu hamowana przez podaż na rosnącym wolumenie. Jaką z tego mamy konsekwencję? Ano taką, że cena wyraźnie osunęła się z poziomu około sześciuset pięćdziesięciu złotych w kierunku pięciuset pięćdziesięciu złotych, czyli sto złotych przeceny. Ciekawa świeca to jest ta. I to jest w zasadzie na ten moment jedyna świeca, która pokazuje nam jakąś siłę, ponieważ mamy spory wolumen skorelowany z młotkiem. Nie jest to shakeout moim zdaniem, bo shakeout powinien mieć znacznie większy wolumen i większy spread, w tym przypadku konkretnie większy cień. Natomiast jest to już jakiś sygnał siły, ale nie mylcie tego z akumulacją, albo nie mylcie tego już z odwróceniem, bo sygnałów siły na spadku ceny i w czasie procesu akumulacji może się pojawić wiele i każdy z nich wcale nie musi być tym sygnałem, który odwraca nam kierunek. To jest część procesu akumulacji, natomiast absolutnie nie oznacza zwrotu, co zresztą się potwierdziło w kolejnych tygodniach. Widzicie, że cena wcale nie zatrzymała spadku po tym sygnale siły, nawet nie była w stanie zrobić korekty wzrostowej, tylko mamy kontynuację wyprzedaży akcji. I w tym momencie mamy sytuację, w której mamy rosnący wolumen i spadek kursu. To jest wyraźny sygnał, że patrzymy na ruch spadkowy skorelowany z niedźwiedzim wolumenem. Jeżeli mamy taką sytuację, to pamiętajmy o tym, że nie podkładamy koszyka zakupowego i nie kupujemy akcji licząc na odbicie albo licząc sobie, że ileś się tam od szczytu przeceniło o x procent i łapiemy okazję inwestycyjną. Nadal mamy słaby rynek w przypadku Kent, nadal mamy przewagę podaży, bo chociażby świeca, która się rysuje dzisiaj w piątek, to jest typowy podażowy bar. Zobaczcie, że ma całkiem spory spread, zanosi się na niskie zamknięcie na koniec sesji, cień z góry i znów mamy sytuację, w której mamy do czynienia z rosnącym wolumenem. Patrzymy na rynek niedźwiedzia w tym momencie, być może to jest jakiś element korekty wyższego rzędu, na przykład fala C w fali czwartej. Natomiast pamiętajmy o tym, że dopóki nie zobaczymy tutaj ewidentnych wysokich wolumenów korelowanych ze świecami V S A typu Selling Climax, typu Shakeout, to nie możemy mówić o żadnym przesileniu. Z kolei jeżeli takie świece się pojawią, to one się najczęściej pojawiają na przełamaniu jakichś istotnych wsparć, pod którymi ludzie ustawiają stop lossy. Podaż wynikająca ze sprzedaży akcji, bo padło wsparcie, plus podaż wynikająca z aktywacji stop lossów daje wystarczającą płynność, aby smart money, kapitał instytucjonalny mógł w czasie takiej przeceny dzięki dużej płynności zakupić dużo akcji. Także w tym przypadku taki poziom, który w naszym systemie inwestycyjnym nazywa się dołkiem L T T M, który mógłby być takim miejscem i strefą przesilenia, to jest poniżej, jak widzicie, czterystu pięćdziesięciu złotych, czyli tam, gdzie ostatnia fala wzrostowa startowała. I do tego momentu, jeżeli oczywiście będziemy tutaj widzieli jakieś sygnały siły, sygnały akumulacji. Natomiast jeżeli cena już spadnie nam, powiedzmy do tego dołka L T T M, do okolic czterystu pięćdziesięciu złotych, tu rzeczywiście pojawią się sygnały przesilenia, odpowiednie świece skorelowane z wysokimi wolumenami, to to też nie jest jeszcze moment, w którym bezpiecznie możemy kupować akcje, ponieważ musimy pamiętać, że my nie wiemy, jak rynek zareaguje na przeprowadzoną akumulację, czyli nie wiemy, ile jeszcze podaży będzie na rynku i czy ta podaż nie zabije nam wzrostu w przyszłości. Dlatego po takich sygnałach zwrotu musimy zobaczyć dwie rzeczy. To warto sobie zapamiętać na przyszłość, bo to wiele razy może nam uratować, e, kapitał. Mianowicie powinniśmy zobaczyć wzrost ceny i skorelowany t-, z tym wzrost wolumenu. Wtedy wiemy, że mamy do czynienia z tak zwanym byczym wolumenem, prawdopodobnie z impulsem wzrostowym. Czy wtedy możemy kupować już akcje? No jeszcze nie, bo dopiero po takim byczym wolumenie musimy zobaczyć korektę i w czasie tej korekty malejący wolumen. Wtedy już wiemy, że skończyła się, skończyła się akumulacja akcji, akcji na spadku ceny, ponieważ nie ma podaży. Czyli jeżeli ktoś chce kupować akcje, musi to już robić z prawej strony arkusza, czyli po coraz wyższej cenie. Stąd właśnie pojawia nam się zwyżka skorelowana z byczym wolumenem, bo nie da się już kupić akcji na spadku ceny, bo nikt ich nie chce sprzedawać. Czyli rynek jest wyczyszczony z podaży. To wydaje się logiczne, prawda? Czyli mamy wzrost, byczy wolumen i później oglądamy korektę, czyli spadek cen najlepiej o niewielkiej dynamice i zasięgu, skorelowany ze spadkiem wolumenu, czyli tak zwanym wolumenem korekcyjnym. Na końcu tego poja-, powinien nam się pojawić jakiś akcent popytowy, czyli na przykład formacja two bar reversal, albo formacja backholding, albo jakiś właśnie shakeout, może być też młotek zielony z przewagą popytu i to dopiero otwiera nam okno transakcyjne. Natomiast do tego czasu mamy jedno proste zadanie: obserwować, szukać sygnałów siły i nie zastanawiać się, przy jakiej cenie pojawi nam się zwrot na rynku, tylko cierpliwie zaczekać, aż pełen schemat nam się narysuje, co jak widzicie to jest wykres tygodniowy, może trwać kilka miesięcy, Być może taki układ z oknem transakcyjnym pojawi nam się dopiero około połowy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i musimy cierpliwie na to zaczekać, bo nie przyspieszymy pewnych zdarzeń na rynku. I dopiero wtedy możemy sobie akcję Kęt kupić, mając świadomość tego, że za każde dziesięć tysięcy przykładowo złotych możemy kupić znacznie więcej akcji, jeżeli cena będzie w okolicach czterystu pięćdziesięciu złotych, niż teraz, gdy cena jest w okolicach pięciuset pięćdziesięciu złotych, co też pozytywnie wpłynie na naszą dywidendę w przyszłości. To tyle, jeśli chodzi o ocenę zachowania popytu i podaży i analizę wolumenu na wykresie Kętów. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia komentarza. Postaram się odpowiedzieć zgodnie ze swoją najlepszą wiedzą. A dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał P P C G Stock i dołączcie do nas. Jedziemy po sukces. Cześć!